Każdy z nas znajduje się w centrum swojego własnego wszechświata i siłą rzeczy koncentruje się przez to na sobie. Jest to tak zwany spotlight effect, czyli efekt światła reflektora. W efekcie wydaje nam się, że to, co my zauważamy, wszyscy inni również widzą. Co to oznacza dla nas w praktyce? Po pierwsze to, że nasze błędy zwykle nie są tak widoczne, jak nam się wydaje. Gdy więc w rozmowie przejęzyczymy się lub gdy przemawiamy publicznie i pominiemy coś lub przekręcimy, są spore szanse, że nikt nie zauważy lub kompletnie nie przywiąże do tego wagi. W końcu tylko my wiemy, jak prezentacja miała wyglądać i każdy jest tak zajęty sobą, że w swojej głowie częściej poświęca więcej czasu właśnie sobie, aniżeli nam jako rozmówcy. Warto to wykorzystać, zwłaszcza w rozmowach w mniejszym gronie. I skierować światło reflektora na rozmówcę, czyli na nim koncentrować rozmowę. My unikniemy niechcianej uwagi, nasz rozmówca poczuje się zauważony, a my automatycznie mniej się będziemy stresować. Jak więc sobie pomóc skierować światło reflektora na rozmówcę? Po pierwsze, należy wdrożyć zasadę tu i teraz. Maksymalnie skoncentrować się na tym, co mówi nasz rozmówca. To na nim powinna być skupiona cała nasza uwaga i ciekawość. Po drugie, zadawanie pytań i parafraza. Jak sobie zapewnić nigdy nie kończącą się listę tematów do rozmowy? Słuchać i dopytywać. Rozmowa dotyczy najbliższego projektu w pracy? Super, zapytajcie o szczegóły tego projektu. Na czym polega? Czy nasz rozmówca wykonuje go w pojedynkę czy w zespole? Jeśli w zespole, jak mu się pracuje z kolegami? Jak dzielą się obowiązkami? Która część jest najtrudniejsza? Która najprzyjemniejsza? Każda odpowiedź rozmówcy daje nam więcej materiału do dodatkowych pytań. Podpowiem jeszcze, że warto parafrazować, czyli powtarzać lub wręcz streszczać to, co nasz rozmówca właśnie powiedział, tylko nieco innymi słowami. Znowu, jemu da to poczucie bycia słuchanym, czy też słuchaną, a my nie ograniczymy się wyłącznie do pytań, bo to w końcu nie wywiad. W dalszej części lekcji podam sztywne wzory wyrażenia, które pomogą zarówno w zadawaniu pytań, jak i parafrazowaniu. A więc pytamy i parafrazujemy. I po trzecie, co jest bardzo zbieżne z podpunktem numer jeden, nie wolno nam myśleć o tym, co zaraz powiemy. Wiele osób ma tendencję do tego, że przyczepia się dosłownie jednego wątku z wielowątkowej wypowiedzi rozmówcy, a może to doprowadzić do katastrofy. My zapytamy o coś, co było powiedziane w pierwszych zdaniach wypowiedzi, a nasz rozmówca jest już trzy wątki dalej. Klucz? Pozwalać swoim myślom przychodzić i odchodzić. I reagować na bieżąco i być tu i teraz.
Do you mean that? Czy masz na myśli to, że... So what you are saying is that... Więc to, co mówisz, oznacza, że... So... Więc... Let me see if I understand you correctly. Pozwól, że sprawdzę, czy dobrze Cię rozumiem.